Are polluted. The world is addicted to oil. But we're here to offer a solution. The Cybertruck.
Teslanomia. Odkrywamy przyszłość w teraźniejszości. Mamy też, zanim zaczniemy, mamy też dobre wieści odnośnie modelu Y. Model Y się sprzedał jako w pierwszym kwartale 2023 roku jest najlepiej sprzedającym się samochodem na całym świecie. To nie jest wśród EVs, ani hybryd, ani samochodów elektrycznych czy hybryd, tylko we wszystkich modelach. Wyprzedził on Toyotę Corollę. Tam o kilkadziesiąt, kilkanaście tysięcy sprzedanych sztuk. Także do końca tego roku będzie jeszcze lepiej. Zobaczymy, jak to się potoczy. Rozpoczynamy cytatem na dziś. Pamiętaj, jeśli poświęcisz czemuś wystarczająco dużo uwagi, jeden pomysł, jedna myśl czy jedna emocja może przerodzić się w coś fenomenalnego. Dla ciebie, ale także dla całej ludzkości. Tytuł dzisiejszego odcinka to Rok cyberciężarówki Cybertruck. Czy wiecie, że są na świecie jeszcze ludzie, którzy nie wierzą, że Cybertruck będzie naprawdę w produkcji? Są też ludzie, którzy nie wierzą, że Cybertruck zajmie 30% globalnej sprzedaży na rynku pick-up. Jedno jest pewne. Ten, kto widział cyberciężarówkę, to albo się w niej zakochał, albo jej nienawidzi. Dzisiaj porozmawiamy dużo o cyberciężarówce i wytłumaczymy oraz spróbujemy zrozumieć, dlaczego samochód kilka razy większy od Tesli Model 3 czy też modelu Y zarobi Tesli Elonowi Muskowi, a co za tym idzie inwestorom Tesli dużo więcej niż Wall Street jest w stanie pojąć. Załóżcie czapki inwestorów, słuchawki słuchaczy, okulary inżyniera, weźcie głęboki oddech i przygotujcie się na jazdę bez trzymanki w cyberciężarówce Cybertruck, pick-upie z przyszłości. Albo pick-upie od kosmitów, ale tego Elon nam wprost nie powie. Teslanomia. Odkrywamy przyszłość w teraźniejszości. Witajcie na kanale Teslanomia. Ekonomia jutra. Mówi Michał i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Dzisiaj odcinek numer 2.
Czyli rok cyberciężarówki Cybertruck. Witam również słuchaczy podcastu i innych mediów. Linki można znaleźć na kanale YouTube w opisie tego odcinka, a także na youtube.com/ekonomiajutra. Naszym głównym celem jest zarówno dzielenie się wiedzą na temat Tesli Elona Muska, tej rewolucyjnej marki samochodów, jak i promowanie działań Tesli w Polsce dla szeroko pojętych inwestorów i entuzjastów. Będziemy regularnie publikować interesujące materiały i analizy, które pozwolą Wam poznać Teslę z każdej strony. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnej nowej publikacji. W dzisiejszym odcinku podsumujemy trochę tak samo starszy kanał i wspomnimy o przewidywaniach na temat wysokości kosztów akcji Tesli, które były tam przewidywane. Możecie je znaleźć na youtube.com/Teslanomia. Subskrybentów tego kanału Teslanomia odsyłam do subskrybowania youtube.com/ekonomiajutra. To jest nasz nowy kanał. Na starym kanale Teslanomia możecie sprawdzić moje przewidywania odnośnie cen akcji Tesli i porównać cenę akcji dziś i wtedy. Przypominam, że należy dostosować cenę do wysokości dwóch splitów, które miały miejsce od tamtego czasu, czyli cena akcji podzielona na 3 lub pomnożona na 3, zależy od której strony patrzycie, czyli podzielona na 3 i później podzielona na 5. Na kanale Ekonomia Jutra skupiamy się nie tylko na samochodach Tesli, ale również na różnych przedsięwzięciach Elona Muska, takich jak SpaceX, Starlink, Neuralink, The Boring Company, Twitter. Będziemy zgłębiać tematy związane z innowacyjnymi ideami w dziedzinie sztucznej inteligencji, nowoczesnej gospodarki i integracji pionowej. Będziemy też oglądać rynek krypto i obserwować i próbować przewidzieć, co się będzie działo na rynku krypto. Nasz kanał jest również poświęcony eksplorowaniu świata inwestycji, technologii i innowacji poprzez pryzmat najbardziej ekscytujących firm i pomysłów naszych czasów. Generalnie tutaj mówimy o tym, jak skutecznie i efektywnie poruszać się w nowoczesnym świecie finansów, rozwoju osobistego, marketingu i inwestycji, żeby tylko wymienić te najważniejsze. Dla osób szczególnie zainteresowanych tematyką <clears throat> będzie możliwość subskrypcji na Patronite, Patreon, Twitter oraz innych kanałach, mediach i środkach przekazu, aby zezwolić dostęp do ekskluzywnych analiz, wykresów inwestycyjnych, a także przedpremierowy dostęp do porad i najnowszych innowacji, które dadzą przewagę Tobie, Twoim inwestycjom, Twoim przedsięwzięciom i Twojej firmie.
Wszystkie dane bazowane są na analizach uznanych analityków oraz wykresach analitycznych obrazujących postęp i rozwój Tesli oraz wszystkich nowoczesnych technologii. Dzięki czemu będziesz na bieżąco z najnowszymi informacjami, trendami na rynku samochodów elektrycznych oraz postępem mającym wpływ na konwersję z paliw kopalnych na przyszłość energii odnawialnej. Nie wiem, jak to jest w Polsce, ale na Zachodzie, w szczególności w Stanach Zjednoczonych, Tesla i postęp i rozwój tej firmy, najczęściej błędnie nazywanej producentem samochodów elektrycznych. W jednym z następnych filmów omówimy dokładnie, czym i jaką firmą jest Tesla. Otóż na Zachodzie wiadomości o Tesli są wszędzie, a w szczególności wiadomości, w ostatnim czasie tym bardziej, wiadomości o cyberciężarówce. Tak ją sobie tutaj będziemy roboczo nazywać. Rok 2023 jest rokiem cyberciężarówki Cybertruck. Pierwsze seryjne pojazdy zjadą z linii produkcyjnej już w trzecim i czwartym kwartale tego roku. Ludzie do tej pory nie zdają sobie sprawy, jaki to jest samochód. Jest to samochód, który zmieni przyszłość całego sektora pick-upów. Niestety można się o tym tylko przekonać, gdy zobaczy się ją na żywo. Zapamiętajcie moje słowa. Jeśli ktoś myśli, że ten produkt to będzie niepowodzenie, że spali na panewce albo nie będzie popularny, to niech się przygotuje, bo ja nie jestem w stanie wyrazić tego słowami, jak bardzo się pomyli. Znaczy, na pewno nie jestem tego wyrazić w stanie słowami cenzuralnymi. Cybertruck to jest czysty przejaw geniuszu. Zastanówmy się, co to oznacza dla inwestorów oraz dla przychodów i rozchodów firmy Tesla. Więc co Elon miał na myśli, tworząc Cybertruck? Po pierwsze, Cybertruck musi wyglądać dokładnie tak, jak wygląda. Wszyscy niestety skupiają się na estetyce wyglądu i tylko dlatego, że wygląda inaczej niż wszystko inne, to mówią, że to błąd. Ale niestety wszyscy pomijają najważniejsze fakty, które Tesla miała na myśli, projektując tego pick-upa. Że Cybertruck po pierwsze musi mieć niski koszt produkcji, po drugie musi być bardzo wydajny, po trzecie musi posiadać bardzo wysoką użyteczność, po czwarte musi być lekki i bezpieczny. Teraz po kolei przeanalizujmy te szczegóły dokładnie i z detalami. Cyberciężarówka wygląda dokładnie tak, jakby wyglądał samochód po usunięciu wszystkich skomplikowanych elementów produkcji. Normalne samochody do tej pory to są tysiące ruchomych części. Każda z nich się może zepsuć lub zatrzeć. Widzicie, produkcja samochodów to jest bardzo złożony i skomplikowany proces. Usunięcie niepotrzebnych elementów sprawia to, że im więcej ich usuniesz, tym produkcja jest tańsza i potrzeba mniej części do wyprodukowania danej jednostki, więc koszty spadają. Słynne powiedzenie Elona to najlepsza część to brak części, a najlepszy proces to brak procesu. Dlaczego?
No bo nie ma się co zepsuć, jak tego nie ma. Im mniej części, tym mniejsze prawdopodobieństwo awarii i krótszy czas montażu. A co to oznacza? Mniej części, niższy koszt, szybszy montaż, niższy koszt. A im niższe koszty produkcji, tym większa marża zarobkowa na danym produkcie. Te zasady są takie proste, a jednak superinteligentni menedżerowie funduszy z Wall Street i innych giełd nie są w stanie do tej pory tego zrozumieć. No proszę was, moja 12-letnia córka to rozumie, że usuwanie procesów i części z linii produkcyjnych przyspiesza i zwiększa marginesy dochodów. Następna rzecz w Cybertruck to jest to, że karoseria jest wykonana z pojedynczego arkusza 3 mm blachy nierdzewnej. Dzięki twardości i wytrzymałości tego materiału tworzy ona szkielet zewnętrzny i eliminuje potrzebę szkieletu wewnętrznego. Dzięki temu cyberciężarówka jest twarda jak czołg, ma niższą wagę, większą przestrzeń użytkową wewnątrz. A to wszystko oznacza więcej miejsca na baterię, czyli większa bateria, a niższa waga to zwiększony zasięg tej baterii. To jest po prostu genialne. Dodatkowo idąc dalej, nie ma potrzeby na budowanie lakierni, a więc zwiększa to proces efektywnego wykorzystania powierzchni użytkowej fabryki. Fabryki Tesli już i tak mają najwyższy ten współczynnik wykorzystania powierzchni i z każdą nową fabryką jest to usprawniane. Popatrzcie na te rysunki. Brak farby dalej obniża koszt produkcji, a dodaje już do dobrego marginesu profitu. Brak malowania skraca też czas produkcji, dodatkowo obniżając koszty produkcji jeszcze bardziej. Samochody Tesli już i tak mają pomiędzy 10 a 25% dochodu z każdego sprzedanego produktu, co w porównaniu ze średnim 2-4% marginesem producentów samochodów spalinowych jest to margines bardzo zdrowy. Tesla właśnie obniżając koszty w ten sposób, w cudzysłowie drukuje pieniądze. Aktualnie Tesla posiada około 20 miliardów dolarów w gotówce. Powiedzmy jeszcze trochę o eliminowaniu części. W gigafabryce w Austin właśnie zostały dostarczone i są instalowane ostatnie części gigantycznych maszyn odlewniczych, gdzie jedna maszyna może odlać w jednym procesie połowę samochodu. Zobaczcie na to zdjęcie. To są już wykonane castingi części cyberciężarówki. Wykonane są te odlewy ze specjalnego stopu aluminium i znowu dzięki temu, że to jest aluminium, które zostało specjalnie zaprojektowane dla Elona, i powoduje to, że jest znowu obniżenie wagi, obniżenie ilości części, obniżenie wielkości spawów, łączenia, klejenia śrubek, czasu montażu itd. Jak oglądałem Munro Live, link w opisie tego wideo, możecie zobaczyć, że podczas rozbierania baterii, wyciągania baterii z elektrycznego Hummera, sama waga spawów w konstrukcji utrzymującej baterię, sama waga spawów była 2 tony.
Więc obserwujcie Elona. I mimo, że te wszystkie informacje są dostępne, to słyszę, że są ludzie, którzy jeszcze nie kupili sobie akcji Tesli. I to nie jest porada inwestycyjna, ale sprawdźcie fakty, przeanalizujcie i podejmijcie właściwą decyzję. Krótko mówiąc, produkcja Cybertruck i nowe sposoby i technologie, które wykorzystane są przy jej produkcji, odwrócą tradycyjne metody produkcji o 180 stopni. Więc Cybertruck to mała powierzchnia fabryki, wysoki procent profitów, krótki czas produkcji, w bardzo dużych ilościach, przy bardzo niskich kosztach. Przypominam, że w tym momencie backlog, czyli ilość zamówień na cyberciężarówkę, osób, które wpłaciły $100, żeby się zapisać do kolejki oczekiwania, wynosi około 1,5 miliona osób. Już nie wspomnę tutaj o nowych bateriach, które mają wytrzymałość do 1 miliona mil. Albo o kopalni litów, którą właśnie Tesla zaczęła budować. O bateriach i licie zrobimy wkrótce osobne wideo tutaj. A czy wy inwestujecie w kopalnię litu i wytwórców litu? To nie jest porada inwestycyjna, ale to już jest najwyższy czas, żeby zrobić badania rynku i tematu i podjąć właściwą decyzję. Zasięg Cybertruck to 500 mil, czyli około 800 km. Docelowo za 40 tysięcy dolarów to jest taniocha w porównaniu z innymi pick-upami. Chociaż pierwsze modele z lepszymi jeszcze parametrami będą na początku droższe. Baterie użyte w tym modelu to 4680. Zobaczcie, jaki jest prospekt redukcji powierzchni fabryki. Więcej niż 40%, a co za tym idzie, redukcja kosztów produkcji z takiej fabryki wzrośnie o 50%. Dla Tesli nowych generacji, które na tym rysunku są wciąż jeszcze ukryte pod wirtualną płachtą prezentu. I pamiętajcie, to jest dopiero początek. Zobaczcie, co mówi Dave Lee, jest to jego grafika. Dla wszystkich mówiących po angielsku polecam jego kanał YouTube Investing with Dave, link w opisie, i oddajcie go na Twitterze @heydave7, link również w opisie. Wracamy do cyberciężarówki. Więc dlaczego taki design? Czemu nie rdzewna stal? A otóż dlatego, że pick-upy to są konie robocze Ameryki. Trzeba załadować na nie narzędzia, agregaty, łopaty i inny sprzęt, więc nikomu nie jest potrzebna cienka blacha czy lakier, żeby to porysować przy ładunku czy rozładunku. W cyberciężarówkę można przywalić nawet młotem kowalskim, tak jak tu na tym wideo podczas pierwszej prezentacji. Zobaczcie, co się dzieje. Zero wgnieceń. Porównajcie tamte drzwi. Ale na cyberciężarówkę możesz założyć również namiot, schować rowery, jechać na kemping. Wszystko tak jak normalny pick-up, tylko że bardziej wytrzymałe.
Cyberciężarówka posiada wbudowane gniazda zasilające na 110 i 220 V. Wszystko w niej jest. Ma także wbudowane więcej przestrzeni załadunkowej, niż ja mogłem zmieścić rzeczy w mojej pierwszej kawalerce. Tylna brama opuszcza się i dochodzi do ziemi i może posłużyć jako rampa. Już nie trzeba podnosić rzeczy cięższych ponad twoje siły, wystarczy je wepchnąć lub nimi wjechać. Na razie nie wspominam nic o elektrycznym quadzie, to jest kolejny produkt, który podbije świat. Więc co? Jak na razie mamy same pozytywne fakty przemawiające na rzecz cyberciężarówki. Egzoszkielet, czyli szkielet zewnętrzny, 3 mm stal, wydajność, odporność, duży zasięg, twarda jak czołg. I ktoś pomyśli, że z takim kwadratowo-romboidalnym kształtem opór powietrza, zmniejszenie wydajności w związku z tym będzie straszne. Otóż chyba po tych wszystkich faktach nie dziwi już Was to, że nic bardziej mylnego. Współczynnik oporu powietrza wynosi 0,39, co się prezentuje w czołówce, jeśli chodzi o pick-upy. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, tutaj też chyba nie mamy wątpliwości. Samochody Tesli aktualnie zajmują pierwsze, drugie i trzecie miejsca w rankingu najbardziej bezpiecznych samochodów. To już nie jest Volvo tak jak kiedyś i tak jak myśli większość, tylko Tesla. Bezpieczeństwo pasażerów jest najważniejszym z pryncypiów w Tesli. Przy cyberciężarówce nie mamy jeszcze podanych wyników z crash testów, ale wiemy, że były już one przeprowadzone. Tesla wypuściła tak zwany teaser z crash testu. Mamy tu ujęcia pod różnymi kątami, ale na tym teaserze nigdy nie dochodzi do zderzenia. Więc z niecierpliwością musimy czekać na happy end tej demonstracji. Przypominam, że seryjna produkcja zaczyna się w trzecim i czwartym kwartale roku 2023. Więc podsumowując, cyberciężarówka musiała być tania w produkcji, miała mieć wysoką funkcjonalność i proste utrzymanie, odporność. Miała mieć wysoką wydajność i miała być bezpieczna. Więc wszystkie założenia zostały spełniane. Od 39 tysięcy dolarów cyberciężarówka bije na głowę wszystkie dostępne pick-upy w tym przedziale cenowym, a nawet nie wiem, czy istnieją pick-upy w tym przedziale cenowym. Cyberciężarówka jest super wydajna, super bezpieczna, a dodatkowo, tak jak wszystkie samochody Tesli, będzie miała możliwość autopilota. Widzieliście filmy z prawdziwych testów autopilota, które przeprowadzają zwykli użytkownicy Tesli, przy okazji zarabiając dziesiątki tysięcy dolarów od swoich followersów? Czy też słuchacie ściemy <laughs> płynącej z głębokimi falami z głównego nurtu środków masowego przekazu? Słuchajcie, ludzie już mają dosyć ściemniania i urządzeń i pojazdów, które są zaprojektowane, żeby się psuć, aby sprzedawcy i producenci mogli wyciągnąć jeszcze więcej kasy od ludzi, którzy ciężko na nią pracowali. Poprzez serwis, dodatkowe części, które się za szybko zużywają i tak dalej. W Tesli nie ma czegoś takiego, a jeżeli słyszałeś, słyszałaś inaczej, to otrząśnij się i dowiedz się prawdy. Dajcie znać, co myślicie o tym rewolucyjnym pomyśle. Podzielcie się pomysłami na kolejne filmiki. Jeżeli zainspirowało Was tutaj coś, o czym warto porozmawiać dłużej, dajcie znać. Ja czytam wszystkie Wasze komentarze.
Dzisiaj chciałbym jeszcze na zakończenie, po zakończeniu, chciałbym Wam polecić książkę 0 do 1 Petera Thiela. 0 do 1 Petera Thiela to inspirująca książka i odważna książka, której autor przekonuje czytelnika, że prawdziwe innowacje rodzą się tylko wtedy, gdy osiągamy zupełnie coś nowego i unikalnego, a nie kopiujemy istniejące modele biznesowe. Dlatego ją polecam, ponieważ rozmawiamy o Cybertruck dzisiaj, który to oczywiście jest rzeczą innowacyjną i nikt jeszcze czegoś takiego nie pokazał. Thiel dzieli się swoimi spostrzeżeniami na temat budowania sukcesu i wskazuje konieczność natworzenia monopolii, które są kluczem do zrównoważonego wzrostu i zmiany świata na lepsze. To jest ważne czytadło dla Was, dla przedsiębiorców i osób pragnących wprowadzić rewolucyjne zmiany w dziedzinie biznesu i w swoim życiu. Jeszcze dzisiaj dodatkowo zastanówcie się nad taką strategią inwestycyjną. Jeżeli nie jesteś traderem, tylko budujesz swój majątek i bogactwo na przyszłość, pamiętaj, żeby myśleć dekadami. Bo to, co pokazują ruchy dzienne, to najczęściej tylko szum, który po rozszerzeniu perspektywy daje nam lepsze pojęcie o tym, co się dzieje. Chciałem tylko Wam przypomnieć, że poprzez nasze wideo i treści chcemy zapewnić widzom najgłębsze zrozumienie świata wokół nas i trendów, które kształtują naszą przyszłość. Bez względu na to, czy jesteś inwestorem, który chce być na bieżąco, czy kimś, kto interesuje się eksplorowaniem granic nowoczesnej technologii, Teslanomia, Ekonomia Jutra to idealny kanał dla Ciebie. Dziękuję za to, że byliście ze mną przez ten czas. Do usłyszenia następnym razem. To był Michał na kanale Ekonomia Jutra. Odkrywamy przyszłość w teraźniejszości.